Chyba kometa. Księżyc, ciała niebieskie. Więcej ciał niebieskich nie ma. No. Bardzo fajny mostek. Przemiła okolica. Sielankowo. <clears throat>
<sighs> Ładna. Ech, jak już się to wszystko uspokoi.
Stary, z taką fryzurą i w takim stroju nie ma szans.
Panu Słońce pewnie się dobrze zasypia przy jego delikatnym szumie. Ciekawe, dokąd uchodzi woda z takiej wysokości. Wygląda na znudzonego, nawet jak śpi.
Brzydki grubas. Dlaczego pan Słońce musi być łysy? Nieistotne.
Przepraszam, panie Słońce, czy mógłbyś podarować trochę swego cennego czasu?
Znowu? To już drugi w ciągu ostatniego tysiąclecia. O co chodzi?
Zacznijmy może od tego.
Drugi? A kto był przede mną?
Był taki jeden wielki czarodziej, który chciał znaleźć legendarne źródło spirytusu w opuszczonej kopalni krasnoludzkiej.
Te dwie historyjki troszkę się rozmijają, nie? <laughs>
Zrobili z kumplami wyprawę, ale jak jeden wszedł do środka z pochodnią, to od oparów był wybuch i zostały z niego sznurówki.
Ciekawe, która z nich, z tych wersji jest bliższa prawdy.
Więc wymarudził u mnie oświetlenie jaskiń, a że miał argumenty, to się zgodziłem.
Jakie argumenty?
Podzielił się ze mną tym szlachetnym trunkiem i jeszcze dołożył magiczny most.
To ten mostek, którym przechodziliśmy najprawdopodobniej.
Tak, tak. A Wiwat to specjalista od zabezpieczeń.
A Wiwat? Może Arivald?
Może i Arivald, nie pamiętam.
Okej.
Jest taki zamek spowity wiecznymi ciemnościami.
O nie, tylko nie fiord.
Skąd pan wie?
Bo to jedyne miejsce na świecie, gdzie nie dochodzi słońce podczas swojej normalnej wędrówki.
I zawsze tak było?
Oczywiście, że nie zawsze. Co za pytanie. Od kilkuset lat, a może dłużej, żyje tam sprytny nekromanta, którego czary spowodowały ten godny pożałowania incydent.
No mam wątpliwości, czy tylko czary.
Co do nekromanty, to czas teraźniejszy jest już chyba nieaktualny. Co do fiord, nie ma szans, żeby tam wpuścić trochę światła?
Jest, ale do tego musiałby być spełniony pewien niesamowicie trudny warunek.
Jaki? Zgadzam się z góry na wszystko.
Musiałoby mi się chcieć.
Kolejny leń na naszej drodze.
A konkretnie?
Szczerze mówiąc, nawet mi się nie chce mówić o tym, dlaczego mi się nic nie chce. Więc pozwól mi drzemać dalej.
Ale tam musi stać się dzień.
Ja nic nie muszę. A jak jeszcze raz wrzaśniesz, to spopielę cię i rzucę jako nawóz dla trolli.
To szantaż. A szantaże to jednak groźba karalna. <clears throat>
Bardzo miło.
Wszystko może się znudzić, mój chłopcze. Nawet szemrzący strumyk, zielone drzewa i soczyste owoce.
Ale te dwie piękne istoty <laughs> z wachlarzami.
Nawet i one, nawet i one.
Mam to jeszcze przed sobą. Przepraszam za kłopot. Na razie to wszystko.
Tu na górę dochodzi niewiele dźwięków. Jestem spragniony muzyki.
Tak, muzyka. Ale ludzka mowa to nie jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Więc nie musisz szybko wracać.
Tia, pan Słońce po prostu nie słyszy tej upiornie przeraźliwej muzyczki MIDI, która cały czas brzmi w tle. Bo owszem, melodie są miłe, nutki fajne, tylko cóż, MIDI. Format MIDI. Niechlubne początki. Potrzebujemy czegoś, co zrobi muzykę. A kto może mieć coś, co robi muzykę? No Bard. I Bard jest tu.
Zakola jak królewski dziedziniec, nos jak pazur smoka, obślinione usta i czarny wąsik. Teoretycznie wszystko jest przeciwko niemu, ale coś mi mówi, że widoczna w jego oczach pasja zaimponowała niejednej kobiecie.
Tia.
Nie wiem, czy wypada przerywać artyście, kiedy ma natchnienie.
No nie wygląda na kogoś z natchnieniem. W każdym razie tak się właśnie składa, że musimy zdobyć instrument muzyczny, na którym zwykle grywa Bard.
Kto odnajdzie moją jedyną i ukochaną córkę Szandrię, otrzyma tyle złota, ile potrafi unieść. Nie będę zmuszał do małżeństwa. Zaginęła roku kozła zimą i do dziś los jej jest nieznany. Pogrążony w smutku król Budarae, Rawet. Jest jeszcze portret, ale już mało wyraźny. Ten plakat wisi tu chyba ładnych parę lat.
Okej. Ponieważ jakoś musimy zdobyć jego instrument muzyczny, to sobie obejrzyjmy, co to za papiery ma w kieszeni.
To może być coś fascynującego albo kompromitującego.
No właśnie. Nie Bard. Ruloni. No. Ech. Ze wszystkimi akcjami książę zawsze czeka na moment, kiedy się skończy animacja.
Przepełniony podstępną magią.
Słowa, słowa, słowa.
I zaraz usłyszycie, co to są za słowa. Ale chodźmy może najpierw do domu barda. Tak, bard ma dom w tym mieście, jak łatwo się spodziewać. A w tym domu urocza małżonka.
Kompletna ruina. Bardzo romantyczne miejsce. Księżycowa noc, smutna melodia fletu unosząca się pod niebiosa. Tylko ta wyprana bielizna trochę psuje wrażenie. Typowy piecuch.
I to jest właśnie znak.
Albo bard jest bardzo poważany w tym mieście, albo uważa, że trochę autoreklamy nigdy nie zaszkodzi.
Marketing jest dobry, o ile nie przesadzony.
Drzwi do mieszkania barda.
Czego?
Małżoneczka.
Akwizytorom łamie karki, a żebrakami karmię psy. Jakieś pytania?
Zastanawiam się, ile musieliby mi zapłacić, żebym zechciał...
Tia.
Nie, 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 to zbyt obrzydliwe.
Urocza kobiecinka, nie?
Co jest? Zapomniałeś języka w gębie?
Na twój widok, no.
Dzień dobry. <clears throat> Jestem księciem.
Tylko dlatego jeszcze żyjesz. A teraz poszedł stąd.
Tak, wyjątkowo urocza i w ogóle. I ciężko się z nią dogadać.
Znowu?
Pani mąż coś zgubił.
To wystarczy za słowa.
Dłoń ma, co jeszcze dotyku twego nie znała, nie śmiała, lecz ogniem dzikim płonąca sunie po aksamicie cudnego ciała. Ja modlę się, by pieściła cię bez końca. Zatłukę tego małego gnojka.
Koniec z wysłuchiwaniem rzępolenia.
Au.
Koniec z lutnią samograjką. Koniec z praniem skarpetek. Koniec z gotowaniem rosołu na kaca. Żeby tu więcej jego brudna stopa nie postała.
Z małej chmury duży deszcz.
Radykalna kobiecina, ale w sumie... Cóż, gdyby to była faktyczna zdrada z jego strony, to jak najbardziej miała prawo, a nawet obowiązek tak postąpić. Zdrajców należy karać.
Różne starocie, nowością wyróżnia się tylko lutnia.
I mamy instrument.
Żona barda krzyczała coś o lutni samograjce, ale ta tutaj jakoś siedzi cicho.
Tak, i niestety sam będziesz musiał obsługiwać to piekielne urządzenie.
Hopsa!
Tak, no i weszliśmy tutaj. I teraz powiedzcie mi, dlaczego Herold przechodził koło mieszkania Barda?
No.
Bardzo dziwne.
No.
Okej, czyli teraz lecimy znów do Pana Słońca, o ile mnie pamięć nie myli. Tutaj. Jeszcze 3 lokacje na mapie. I teraz najupiorniejsza rzecz w całej grze. Zresztą posłuchajcie tego. To jest naprawdę upiorne. Nawet muzyka MIDI zamilkła z wrażenia.
To było przepiękne. Przepiękne. Dawno nie słyszałem muzyki i zapomniałem, jaka może być cudowna.
To jak z tym wędrowcem, co nie?
Co to było? Czego chciałeś, młodzieńcze?
Chodzi o zamek Fiord, który...
Ach tak, zalane mrokiem siedlisko zła. Zrobię, co trzeba, nie martw się. Ale teraz naprawdę zostaw mnie już.